Witam Was bardzo serdecznie. W ostatnim odcinku rozmawialiśmy z gubernatorem oraz z tym doradcą, jednakże nic nie udało nam się skurać. Możemy coś porobić ze zadaniem Stamler. Mianowicie chciałem się udać na cmentarz. Tam prawdopodobnie to jest wzgórze i jest jedna trasa, z tego co tam rozmawiałem z N P C-tami i ile wiem. Więc tak będzie. Żądło. Żądło zdobyliśmy. Weźmy sobie miksturę. E, miksturę. Smażone mięso zjedzmy. Z tego będzie dobra pożywka. Mamy też dwadzieścia jabłek, ale nie chciałbym chyba tego jeść do końca. Zaraz mi wbije pięć siły, a po co mi to? Nie potrzebuję tego zupełnie. Wydałem sporo punktów nauki na zdolności łowieckie. No nie, no bez przesady, nie, nie będę tracił tyle życia na skok. Teraz te lasy są takie...
Du wärst besser nicht hierher gekommen.
Udało mi się go zabić. Ciekawe. Nie było z tym tak właściwie większych problemów. Parowałem wszystko, co mogłem. Pozbierajmy, co możemy, smażone mięso.
Jetzt bist
Drewniana tarcza. O! I mamy też jakiś hełm chyba. Beliarowy. Orkowy talizman. Tu w kształcie Beliara, tak?
So ein dämlicher Mistkerl.
Kurwa. Gdzie ja zapisałem grę? Po tym jed- po tych dwóch, czy po tym jednym? Po tych dwóch. Czekajcie, muszę nazwać odcinek.
Das war's für dich, Penner.
Eee, mam praktycznie full H P. Akurat w tym Gothicu nie ma czegoś takiego, że nie możesz spać, bo są wrogowie. Mam tarczę też. Tarczę będę chciał wypróbować. Bo zdobyłem wcześniej umiejętność takiego normalnego parowania tarczą, a to silne parowanie tarczą widzę, że jest zarobione. E, tak jak w Gothicu trzy. Nigdy nie posiadłem tej umiejętności w Gothicu trójce. Grałem w Gothica trójkę parę razy.
Mi się wydawało, że raz pójdę spać i to załatwi sprawę. Dobra. Teraz załatwiona sprawa. Smażone mięso. Chyba załatwiona sprawa. To jeden tak właściwie chyba z większych owoców. Sporo ich tu było, no. Dobra, załóżmy tarczę. Zobaczymy statystyki po pierwsze. Plus trzy, dwa. Nie. Czyli już mi się widzę, że to nie podoba. Będę walczył w taki sposób. Nie. Nie chcę. Ile kurwa? Trzy, parowanie. Co to jest? Tak jakby profit żadny. Względem tego, że będę miał dużo gorszy yy, skillset. W walce to nie będzie naprawdę dobre. W Gothicu trójce było to lepiej skonstruowane, bo posiadanie tarczy nie kolidowało w żaden sposób z tym, jakie posiadałem bronie. A tutaj... Znaczy, nie, miało to znaczenie. Bo waliłeś sobie tako, a jak miałeś tarczę, to... Ale też nie musiałeś tej tarczy wyjmować, to było właśnie fajne. Że możesz sobie mieć założony w, e, za plecami na przykład tarczę, ale nie musisz jej wyjmować, możesz sobie kurwa wyjąć za, sam miecz, to było zajebiste w ogóle. Trójka kurwa zajebista była, naprawdę, bardzo lubiłem trójkę. Ze względu na to, ile tam czasu można było poświęcić. No i tak mi się wydaje, że chyba twórcy tej modyfikacji też kierowali się czymś takim. Przykuć uwagę odbiorcy na x godzin. Zjedzmy te godziny. No, może tak być. Zresztą, przekonamy się. Tak właściwie to ja dopiero trzydzieści godzin spędziłem w tej modyfikacji. Jest pełne trzydzieści godzin oczywiście. Wrzucałem dużo odcinków krótszych. Więc myślę, że dwadzieścia siedem mogę powiedzieć tak z czystym sumieniem.
Dobra. Zapiszmy grę teraz. I jesteśmy dziesięć godzin w modyfikacji. A powiem tak. Coś będzie trzeba na pewno z tym Brunem wykombinować. To nie może być ten sposób. Nie wiem, czy tam, czy, czy ten, czy może właśnie tego Stamlera mam zrobić? Nie cholera, nie wiem. Ja się też czuję nie za silny jak na tą modyfikację. Ja powinienem zdobywać jeszcze więcej expa, jeszcze bardziej poszerzać swoje horyzonty. No, wygląda to tak, jak wygląda. Gdzieś tu chyba były te. O, plaster miodu będzie. Łuk zdobyłem i tu są te trzydzieści expa. Tu są myśliwi, tak. Ej, patrzcie, pływamy co chwilę, a co chwila jest tak. No, ej. O, zrób. O, super. Jaszczury. Jaszczury są trochę bardziej wymagające. Ze wszystkich stworzeń, moim zdaniem. sto dwadzieścia expa. Nie ma co się dziwić. Warto. Warto, moim zdaniem. Znaczy, to jest warte tego doświadczenia. Zabijanie jaszczurów. Kurwa, nie dałem sobie rady z dwoma.
Hmm. Tutaj jest jakaś ciekawa miejscowa. Patrzcie. Szerszeń. Plus pięćdziesiąt. Kurde, pięćdziesiąt to nie jest mała expa. Jak za coś, co zrobiliśmy na hita. Jak Wisp wygląda jakiś. pięćdziesiąt expa. Podrzucił mnie, dobra. Zapiszmy grę. Ale przynajmniej teraz nie mam problemu, żeby wrócić do miasta, czy cokolwiek tak właściwie na tej Tamorze. Czy byśmy chcieli, czy nie chcieli, to możemy sobie spokojnie wrócić. Tu jakieś ciekawe miejsce będzie. Czyżbyśmy szli do cmentarzyska Stamler? Nie wiem. Ja chcę śpiwór. Tego jestem pewny. Amulet. Amulet siły. Eee, śpiwór. Z kozicy, dobra. Do następnego poranka.
Całe gówno nam dodało tego życia. To się totalnie nie opłaca. Pod względem czasu spożytkowanego na tym, to w ogóle się nie opłaca. Na tym spaniu w sensie. siedemdziesiąt mięsa mamy. Zobaczcie, ja teraz zjem, ile zaraz zjem. To się będzie mnożyło ciągle i nie ma... Nie mam złudzeń żadnych, że będzie inaczej. Stamler! Właśnie tak to wygląda, jakbyśmy szli do tego całego cmentarzyska. Stamler. Są nieumarli. Dobra. Rozegrajmy to w ten sposób, żeby nie walczyć i z dużym szkieletem, i z małym szkieletem. Pomniejszy daje sto pięćdziesiąt, duży daje trzysta. Sorry, ale to dla mnie trochę za dużo. Znaczy na upartego mógłbym dać radę. Tylko po co? Ciężko jest. Nie mam obrażeń. Nie mam kurwa obrażeń. A napierdalanie się z normalnymi szkieletami to może nie być mój największy problem. dwieście. dwieście i sto pięćdziesiąt. Strasznie dużo na tego dwieście tracę. Czasu przede wszystkim.
Nie mam kurwa obrażeń. Nazwę ten odcinek inaczej. Kurwa. Strasznie to długo trwa. Napierdalanie się z tymi. Patrzcie, tu mamy trzech, kurwa. Przecież ja będę dwa lata się napierdalał z tymi zombiakami. Kurwa, zabili mnie. O, wyjebało mi Access Violation. Dobra, chuj tam. Zrobimy krótszy odcinek. Dzięki wam za oglądanie. Siema.